Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem WIKTORES i witam was w kolejnym odcinku Minecrafta na modach. No właśnie, i dzisiaj udamy się gdzie? Udamy się szukać domku, bo, bo jak widzicie, no <laughs> mieszkamy w takiej ruderze, <laughs> że tak powiem. I to nie za bardzo wygląda, dlatego ruszymy gdzieś w poszukiwanie domeczku, parę dokładniej to miejsca. I chyba już mniej więcej wiem, gdzie się udać, <clears throat> żeby to wszystko ładnie tutaj to wyglądało. Tutaj mamy trzcinę, zbierzmy sobie ją, żebyśmy mieli, może się przyda kiedyś. W tamtym odcinku byliśmy tutaj, jak pamiętacie, jak nie pamiętacie, to wam przypominam. I musimy się przedrzeć przed, przez te lasy dżunglowe i myślę, że gdzieś tutaj będzie jakiś domeczek. No właśnie. Znaczy nie będzie domeczek, tylko będzie jakieś fajne miejsce. <laughs> O to mi chodziło bardziej. A tak przy okazji zajrzyjmy sobie tutaj, czy coś się zmieniło. Spawnerek niszczymy standardowo. Czy tutaj w skrzynce coś jest? A, bieda, ale weźmy sobie e, zboże. Na chlebek będzie. Tutaj ptaszki e, sobie ćwierkają. Bardzo fajnie. Tutaj jest kolejny spawner, <laughs> ale oczywiście spadłem, no. Oczywiście, no. Elegancko i skrzyneczka. O, jaj, jajka, więc będziemy mogli sobie e, kury spawnować, jeżeli się uda oczywiście. Wow, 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 co to jest za kula? Dziwna sprawa, ale myślę, że niedługo sobie tam zajrzymy i zobaczymy, e, co tam jest. Może jakiś boss? Kto wie? Nie chcę wykrakać, lepiej żebym nic nie mówił po prostu. <gasps> Kura! Zabijmy. Jest, mamy piórko, dobrze. Tutaj mamy krowę, zabijmy sobie, a konika sobie zostawmy. Tutaj mamy ptaszka, też sobie zostawmy go. Niech sobie żyje. Tak. Fajne drzewo w ogóle. Um, tu mamy tego, tego boar. On jest też, no jest na nas zły w ogóle ten dzik, tak? No zły jest, musimy cię zabić. Sorry, ale, ale to ty zacząłeś, no. Nie moja, nie moja wina. W miarę okej miejsce. Nie, nie wiem, co wy sądzicie, możecie napisać w komentarzu, czy, czy to miejsce jest ok. E, tutaj będziemy mieć takie wrycie w skałę. Tak, mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądać. A tutaj mamy Battle Towera, ale dzisiaj nie, zajmiemy, nie zajmujemy się Battle Towerem, tylko e, po prostu domeczkiem, no. Ale myślę, te mobki będą nam przes- przeszkadzać, tak mi się wydaje, dlatego weźmy sobie na, na Peaceful, żeby nie było problemów z nimi. I dzisiaj zaczniemy sobie ogarniać domek. Tutaj będzie wejście, chyba coś takiego zrobimy. Będziemy normalnie wchodzili. Eee, nie wiem, czy to będzie takie na trzy wysokość. Nie wiem, zobaczymy. Chyba, no ale chyba będzie coś takiego. Mhm, tak mi się wydaje. I teraz tak, tutaj będzie taki korytarzyk i tu będzie Taki skręt, tak, będzie takie większe pomieszczenie. Eee, oby nam wymiary tutaj spasowały, żebyśmy po prostu nie wyszli eee, za, za tą górę. Żebyśmy się zmieścili tutaj. Tutaj, no tutaj będzie coś takiego, tu się będzie po prostu rozszerzało. Myślę, że coś takiego będzie ok. No, takie pomieszczenie. Teraz ustawmy sobie jakieś skrzyneczki, żebyśmy mieli jak pochować itemki. Eee, I nie wiem, czy będziemy robić jakąś sypialnię, czy po prostu tutaj, tutaj gdzieś łóżko sobie walniemy. Chyba nie jest to jakaś istotna rzecz. Chyba nie będziemy zwracać na to zbytniej uwagi. Eee, I myślę, że na początek coś takiego wystarczy. Tutaj sobie zrobimy drzwi, gdzieś magazyny, nie wiem, czy to będzie pod podłogą. Chyba, chyba nie będę tego tak robił. Eee, farmę też trzeba gdzieś montować. Eee, I jak na początek taka dziupla niech nam wystarczy, <laughs> że tak powiem. No, jeszcze można tutaj sobie jakieś pomieszczonko e, wykopać. Potem będziemy to ładnie poszerzać na bieżąco. Nie będziemy wszystkiego od razu robić. E, poza odcinkiem będę sobie ogarniał, bo po prostu mam większą wenę do budowania poza odcinkiem. E, a teraz po prostu sobie ogarniam tak, żeby było. Dobra, gdzieś tam zostawiłem crafting table. Już się robi ciemno, by the way. A łóżka sobie nie wziąłem. Jak to ja, mądry ja, naprawdę. E... Aha, <laughs> crafting table zostawiłem, bo mi się tutaj nie mieszczą itemy. No. Tak, zebrałem? No nie zebrałem oczywiście, no. No oczywiście, no. Mamy crafting table i szybko zakopmy się, żeby nam jak, jakieś gówna nie weszły. Bo mają taką tendencję właśnie. Eee, myślę, że z tego drzewa sobie zrobimy te. Nie wiem ile, coś takiego. I te drzwi. Dobra, wywalmy na razie, bo nam się to nie przyda. Cobblestone'y. I teraz drzwi. Pyk, pyk, ładnie. W ogóle mało mamy tego białego drewna zwykłego. Musimy sobie trochę tego pozbierać. A, pochodnie, pochodnie, proszę pochodnie. No, ale zapomniałem, że sobie zrobiłem na peaceful i nie będzie mobków. O tym zapomniałem zupełnie. I niepotrzebnie tak się bałem przed tymi mobkami. No właśnie, teraz sobie troszeczkę tego drewienka zbierzmy i, i możemy się zabierać za budowę. E, taką wstępną, no ale wiecie, no musimy gdzieś w końcu mieszkać. No przecież u piratów mieszkać nie będziemy. Musimy żyć na własną rękę. Te. Patrzcie, jak się wrednie patrzy. Patrzcie, to jest owca terrorystka. Zobaczcie. Takie coś trzeba tępić. Trzeba tępić, bo ona już, już ma jakiś plan. Ona już, już tutaj jakieś T N T podsadza. Dlatego nie możemy na to pozwolić. Musi być ich jak najmniej.
No, wygląda to o wiele lepiej, już jest fajniej. A teraz tutaj płotki sobie damy. Trzeba troszkę zrobić ich. No właśnie. A, to się robiło z patyków chyba, tak? Oczywiście, nie mylę się. Dobrze jest. I tutaj płoteczki, tak dla designu takiego. A, i właśnie, mm, mam tego, tego, tego. <clears throat> Glowstone'a, tak. Tylko weźmy sobie to, będzie to ładnie wyglądać. Yy, I zrobimy sobie po prostu to na pochodnie. Na czerwoną pochodnię. Muszę sobie... A, redstone był, dobra. Redstone'ik i czerwone pochodnie trzeba porobić. Dwie na razie, okej, to nam styknie. Nie wiem, gdzie sobie to damy, może... Nie wiem, tutaj tylko... Kurczę, tutaj nie wyjdzie za bardzo. A fajnie to wygląda. Dobra, to damy sobie po prostu może, może, może tutaj. Mhm, coś takiego. Damy sobie tutaj tego czerwona pochodnia i lampa. No, fajnie wygląda. A teraz będziemy musieli sobie zburzyć crafting table. Tutaj sobie to wszystko dać. I zaraz te skrzynki wszystko gdzieś sobie położymy w inne miejsce, żeby to wyglądało jakoś dobrze, żeby się fajnie prezentowało. E, tutaj mamy drzewo z brzozy, ale to na razie nie, pomijamy. E, teraz te drzewo i tutaj robimy tak. Zobaczcie, jakaś nowa ruda. Musimy sobie ją wykopać, zobaczmy, co to jest. <gasps> Simple Ores, yeah, dobrze. Czyli mod działa, bo oddaliliśmy sobie, oddaliliśmy się i e, po prostu się ładnie to wygenerowało. Patrzcie, Copper Ore. Już się jaram, zobaczmy, co to jest. Mm, muszę sobie tu ładnie wziąć. Copper, copper, nie, <laughs> nie tak. Copper, e. Nie, dobra. Anyway, e, tutaj mamy jakąś zbroję, okej. Tutaj mieczyk, no pięć damage'a, no nie jest to jakoś nie wiadomo jak. E, <laughs> można zrobić sobie takiego net wiaderko, <laughs> ciekawa sprawa. Ale zbroję, ciekawe czy jakaś dobra. Dobra, tego mamy jakieś fajne już e, e, rudę. Dobrze, że się fajnie to wyrenderowało i kopiemy dalej. Tutaj zamierzam zrobić magazyn już teraz w tym odcineczku. E, taki na razie prowizoryczny. Zobaczcie, dokopaliśmy się do Battle Towera. Dobra, nieźle. Będziemy musieli sobie go zniszczyć. E, I magazyn musi niestety poczekać. Tak. Tutaj trochę tych itemów jest. No, a na razie to tak wygląda. Łóżka nie mamy, ale wszystko sobie tu przeniosę poza odcinkiem. Nie martwcie się, już będziemy tutaj mieszkać na stałe. E, domek sobie poszerzę, żeby było więcej. Poza odcinkiem sobie e, wszystko porobię. Jak wam mówię, mam większą <laughs> wenę poza odcinkiem. No, więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeżeli macie jakieś propozycje, jak można ten domek urządzić, co można, jakie, jakie mody można jeszcze wgrać do tej e, serii, do tej mojej paczki, piszcie w komentarzach.
E, ja się z wami żegnam e, i tak, widzimy się w kolejnych odcinkach. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!